Witam was, jestem Repus, to jest Rocket League, jest to gra, w której jeździmy samochodzikami, uderzamy piłkę i strzelamy gole i jest hurra! I starsi widzowie, znaczy starsi widzowie, starsi, że pod względem stażu, mogą pamiętać, że kiedyś ta gra była na moim kanale. Jednakże skończyłem ją nagrywać z powodu po prostu częściowo mało wyświetleń, poza tym trochę spam robiłem tymi odcinkami też i uznałem, że to nie jest spoko, ale postanowiłem może wrócić i zobaczyć, czy może jednak się jakoś przyjmie, czy są jacyś fani tutaj. Zgaduję jednak, że nie i to będzie tak na serio jeden odcinek, ponieważ o ile, kurczę, Minecraft według mnie ma cholerną popularność, ale bardzo słabo się oglądał, więc uznałem po prostu, że powoli będę kończyć z takimi eksperymentami, ale może w końcu coś się pojawi, jakiś eksperyment. Ciekawe, on chyba nie wiedział, czy chce mnie kiwnąć, czy chce mnie rozwalić. Zobaczmy. Też sorki za skille, nie wiem, jak będę grał podczas gadania, bo ja z reguły po prostu jak gram, to siedzę cicho. Dlatego zobaczymy, jak to wyjdzie. To troszkę tutaj powycinam, nie wiem też, jak będzie z płynnością rozgrywki. Chyba mamy 60 FPS w tym momencie. Nie strzelaj samobuja, proszę cię. Świetnie. Chyba mamy 60 FPS-ów, tylko że nie mamy 2K. Bo to jest... No na 2K 60 to tak ścinało, to takie klatki były, klatkowanie. To jesteśmy na Full HD, ale mamy 60 FPS-ów. Ale poszła! Kurczę, jakby to weszło, to bym się tak podjarał. Jakieś tutaj głosy są na tym stadionie w tle, gadają i gadają. Myślę, że zrobimy sobie kilka meczy. Tak trzy mecze chyba by były. Zależy też, ile by trwały, bo czasami miałem raz taki mecz, że było 0-0, znaczy chyba kilka razy miałem, ale ostatnio miałem tak raz, że miałem 0-0 przez cały mecz. I dogrywka poszła. No i w dogrywce... Kurczę bele, mogę chyba puścić, już mój był lepiej ustawiony. I w dogrywce nie mogliśmy strzelić, trwała ponad 8 minut. Więc mecz łącznie trwał z 15 minut, kiedy tutaj powinny trwać 6-7. No bo jeszcze trzeba liczyć pauzę na gole i tak dalej, i tak dalej. Kurczę bele, nie widziałem go. Tak, umiem robić double jumpy, to akurat się nauczyłem dosyć niedawno. O, ale wybronił. Niestety jakichś ładnych aerialów na ścianie nie umiem robić. To jest mój czarny koń. Gdzie jak trzeba pokręcić samochodem prawo-lewo, to się potrafię pogubić. Ale tak czy tak to jest lepiej niż to było kiedyś. To po prostu skoki były dla mnie czarną magią. No fuck! Właśnie o tym mówiłem. Znaczy co? Kurczę. Źle wyskoczyłem. Powinienem na gazie wyskoczyć. Już jadąc z przodu, ja wyskoczyłem z miejsca, ale potem miałem też mało boosta, się troszkę bałem, że skasztanię i skasztaniłem. Ziomek, nie szalej tak. Dobra, nie wiem, co on zrobi z tą piłką, wystawia mu, ale ten skasztanił.
No i właśnie mam nadzieję, że troszkę wam się ta seria spodoba. Będą także cięcia, ale to zależy również. Znaczy zobaczę, jak to wyjdzie w praniu. Ups, troszkę niebezpiecznie. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie przykryłem. Tutaj bez double jumpa wolałem. Jak widzę, że double jump nie jest niezbędny, to nie robię tego, bo wolę się po prostu tuż przed piłką obrócić w powietrzu i mogę dzięki temu poprawić swój roll. Spierdalaj od mojego busa, dokładnie. Nie wiem też, jak jest z głośnością, jak sprawdziłem wcześniej, bo testowałem sobie ustawienia OBS-a i tak dalej. To powinno być spoko. Zajebiste podanie! Kurwa, byłem spóźniony! Też sorki, jeżeli będę się źle odzywać podczas tej serii. Ponieważ ta seria albo potrafi mnie zrelaksować. Widzę, że właśnie coś słyszałem dziwnego i drukarka się odpaliła obok u mnie, czyszcząc się. Potrafi się albo po tej serii zrelaksować, jak mam dobrego mate'a i dobrze gra idzie, albo mi się zespół Tureta odpala i jest nie najfajniej się tego słucha. Dobra. Fuck, teraz on mi podrąbał boosta. Świetnie. Z reguły podczas gry słucham muzyki i troszkę lepiej mi idzie, bo wtedy jestem bardziej skoncentrowany. Znaczy, co prawda, nie słyszę, czy ktoś jedzie, czy ktoś... Czy mate na przykład jedzie czasami do piłki, nie słyszę, ale... Proszę, proszę, traf to! Kurde, bele. Dobra, może z tego coś wyjdzie, odbije się od sufitu. Może nawet cel nie było, ale... No niestety nic konkretnego. No, sorki, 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 ale bym to dogonił. Dobrze, że tamten się zatrzymał. Dobra, jakoś to wyprowadziliśmy ostatecznie we dwójkę. Będzie dogrywka raczej. No, dogrywka będzie. Nikt do tego nie dogoni, chyba że mate postanowi: nie podbijaj tej piłki! Jeszcze oni trafią! No kurwa mać, no! Dobra, lecę po piłę. Zawsze lubię startować po piłkę, bo jak dwie osoby nagle napiszą take the shot, to kuźwa się trochę sram i dlatego ja wolę, jak już dwie osoby napiszą I got it i się dogadają ostatecznie w sekundę, że dobra, ty masz, ty masz. Dobra, kurczę, trafiłem tą piłkę, ale za wolno leciałem, że tak jak planowałem trafić. Dobra, cofnij się, cofnij. Nie, no i gol będzie, ja pierdzielę, widzę, jak ta piłka leci. Dokładniej. No dobrze, to co? Widzimy się w kolejnym meczu, tylko zaczytaj powtórkę, no bo on trafił tutaj. Widziałem, że on by celnie to trafił, ja chciałem to podbić w bok, ale nie... O ja pierdolę, to nie ma co gadania, jak on to spierdolił, co zrąbany śmieć.
Dobrze, widzimy się w kolejnym meczu. No i lecimy kolejny meczyk. Inne mate'y są. Czasami się zdarza, że mogę mieć 2-3 mecze pod rząd tego samego mate'a. I wtedy... Znaczy, najgorzej jest, jak powiedzmy z jakimś mate'em się pokłóciłem podczas rozgrywki i pojawia się on w przeciwnej drużynie. No jest to jednak ten moment, że... Kurczę, myślałem, że on wybije w tamtą stronę. I to jest jednak ten moment, gdzie, wiesz, chcesz pokazać swoją wyższość i zaczynasz odpierdalać jakieś pojebane rzeczy i ostatecznie przeciwnik wygrywa i jest problem. Fuck, było blisko. Mógł później dotknąć tą piłkę po prostu. Tutaj niepotrzebnie ją podbijał, przyblokował mnie troszkę. Cofnę się, bo nie mam kąta, żeby podjechać pod to. Dobra, spokojnie. Fucking, troszkę mu wystawiłem. Przewidział to. Co no? Nie krzycz no. Nie krzycz na mnie, ziomek. Dobra, zobaczmy, co oni tutaj zrobią. Czasami lepiej po prostu zostawić taki taniec, niż się wpierdzielać. O fucking, troszkę niedobrze. Ponieważ jak się wpierdzielisz, to akurat ciebie kiwną, powiedzmy, w tym momencie, bo coś odwalą. I będzie problem. Fucking. Myślałem, że lepiej wystawi tą piłkę i chciałem mu to zdjąć z nosa i dzięki temu bym trafił brameczkę. Dobrze, tylko szkoda, że boosta nie ma. Troszkę przyhamuję, bo właśnie nie mam co szarżować bez boosta. Pojawił się, jak miło. Teraz mogę przyszarżować. Dobra, wyrąbałem do przodu. Za piłeczką. Bądź tam, ziomek. Kurde bele mate, ja liczyłem na ciebie, że będziesz tuż za mną. Akurat tak wystawiłem, że na czysto, żeby miał przez chwilę. Fuck, będzie pierwszy właśnie! Nie sięgnąłem tego. Ale bez boosta to ja akurat potrafię też dużo zdziałać. Jestem taki walczak bez boosta, bo wtedy nie mam nic do stracenia na pewno. Znaczy, bez boosta mam takie wewnętrzne wytłumaczenie, że jak coś spierdolę, to dlatego, że nie miałem boosta. Dobra, zobaczmy czy... O fucking... Ja pierdolę, mate! Co ty odjebałeś teraz? Mogłeś już tego nie dotykać, ale jakby on tutaj nie jeździł, to bym się wpierdolił w to. To jest tak, że jeżeli mate jeździ, to ty nie wiesz czasami, bo są czasami takie walczaki też w powietrzu do końca, że wiecie, że oni lecą za piłką i dotykają ją do końca. Gówno zrobią tym ostatnim dotknięciem, ale ją kurwa dotknął. I ty nie wiesz, czy możesz już lecieć, na przykład, żeby ściągnąć piłkę z powietrza i strzelać, czy nie możesz. Kurwa mać, mate, ty śmieciu jebany. Jesteś specjalnym mate'em, kuźwa.
Brawo. Brawo. Pojechał sobie po prostu w cholerę. Olał bramkę, olał obronę. Chciałem wybić tą piłkę, przyblokował mnie. Wynik pokazuje co innego. Ale... Znaczy punkty pokazują co innego, ale według mnie ja po prostu gram lepiej. On się zbyt wiele miejsc spierdziela i chrzani piłkę. Że tutaj, brawo. Nie no, nie ma co grać dalej. Widzimy się w kolejnym meczu. No i to jest chyba akurat ten wspaniały odcinek, gdzie znając życie spadnę z diamentu kuźwa do platyny, bo jestem diament 1. Tylko ja coś... No jeszcze on się nawet nie pojawił. Ja coś czuję, że po prostu ja spadnę tutaj, przegram i to przez mate'ów głównie, no. Ten pierwszy meczu wybroniłby tą piłkę. To jechałby spokojnie, wyrąbałby ją i byśmy grali dalej, walcząc. Ale nie, wjebał samobuja. Ten drugi, no co on odpierdzielał? Myślał, że jestem <laughs> najlepszy, a kuźwa nie mógł piłkę trafić w powietrzu. Dobra, nie lecę, bo to nie ma sensu. Dobra, nie trafił. Ale zajebista piłka, ale ja nie zdążę. On będzie pierwszy. Podbito, podbito. Ajdź, kurde bele. Bym uderzył to mocniej, to by się odbiło od sufitu i by w cholerę poleciało. Znaczy od sufitu, od poprzeczki gdzieś. Tutaj, dobra, bra leci. O, ja pierdzielę, ściął mi to. Co ja odwaliłem teraz? Skupiłem się na tym, co mate robi, double jumpa skasztaniłem. Dobrze, przecięta piłka. Wystawiona, ciekawe czy mate jest w dobrej pozycji, żeby strzelić. I w końcu pierwsza bramka w trzecim odcinku. Zarąbiście, no w końcu. A Great Pass już nie napiszę, zajebałem tego typa, żeby on podał. Troszkę mi smutno teraz. Też tak, bierzesz nice shot, thanks. Chuj, że zrobiłeś całą akcję i mu po prostu wystawiłeś. Thanks. Bez Great Passa. W ogóle sam się nauczyłem takiej kulturki właśnie w Rocket League. Znaczy, po mojej słownictwie nie słychać kulturki, a mam na myśli kulturkę chwalenia. Fucking nie, teraz zrąbałem kompletnie. No. Ale to było żałosne, co ja zrobiłem i to, co mate zrobił, to też się zastanawiam. Czekaj, wait a second. Dostał raka na słupku, okej. Okay. Ja liczyłem, że będzie dośrodkowywać, on się ustawił na strzał po prostu. Skubany, ale teraz skasztaniłem kompletnie. Olejmy piłkę, bo ja bym tylko z tyłu strzelił. On ja z tym zrobię, czy może wystawić? Niestety obok. Obok. Nie, nie odbiła się jakoś z powrotem. Świetnie. Mate nie trafił.
Kurde! Dobrze, że wybił. Dam radę to trafić? Fucking. Mogłem lecieć po prostu, bo nie wiedziałem, czy ten już jest ustawiony, czy nie. <laughs> Jakie to było żałosne. Wywal to, mate. Jest buścik? Nie ma boosta. Ale jest ten buścik, więc akurat do przodu podlecimy. Hyc. I od ścianki. Aj, nie od ścianki, ale też poszło. A ja pierdolę, ale... Ja nie wiedziałem, że mate jest za mną w ogóle. Nie wiedziałem, że on będzie do tego jechać. Niepotrzebnie tam był, powinienem stać bardziej z tyłu po prostu. Trzymać się dalszej pozycji. Dośrodkowanie. No musisz, mate, no kurde, no. Fuck, no. Spierdzielaj, ziomek. Tamten jeszcze trafi, nie, nie trafił. Dobrze. W ogóle te Rocket Passy mnie rozpierdzielają, bo kupujesz premium, żeby dostać więcej itemków, którymi nie możesz przehandlować czy coś. Że ja tutaj w handle się w ogóle nie bawię, ja tu kurwa po prostu gram. To jest mój pierwszy samochodzik w ogóle. A czy tak, nie pierwszy, bo... Ajdź, ajdź, zrąbię? Nie. Nie pierwszy, ponieważ zmieniali modele samochodów w pewnym momencie i mój został niestety zmieniony, wywalony. Mam też drugi samochodzik ustawiony na Octane, który jak czytałem jest najlepszy dla prosów, bo po prostu ma dobre ułożenie, dobre hitboxy, fucking zrąbałem. Se odpalę Octane'a, bo czwarty meczek chyba sobie puścimy jednak, tamten pierwszy, tamten drugi był za krótki. I Octane'em bym spróbował zagrać. Ziomek, wywal to, proszę cię, ja prosiłem o podbicie tej piłki tylko. Wiem, że ja tutaj skasztaniłem, ale... No właśnie. Dobra, ale jeszcze jest moment, jeszcze można wygrać. Dwa gole można w 10 sekund wpierdzielić, jeżeli dobrze pójdzie. Ale oni nie wyglądają na ziomków, którym będziemy mogli trafić 10 sekund. Kurczę bele. A, było blisko nawet. Ale ja nie mam boosta, fucking. Tutaj też nie chwyciłem boosta. Zarąbiście. I to jest szansa, żeby wyprowadzić piłkę. Fuck. Jeszcze raz, trzeba teraz napierdzielać jak porąbanym. Wjeżdżaj, mate, wjeżdżaj. Fucking. Dobra, przeszkodziłem mu.
Fuck, no i teraz on mnie porobił. Dobrze, gońmy go. Gońmy kolegę. W ogóle ja zainteresowałem się Rocket League, jak oglądałem, kuźwa, film Rocka. I jak teraz spojrzałem, jakiego on miał w sumie skillsa wtedy, to aż troszkę żałosne, że ja uważałem go za dobrego <laughs> gracza, ale jak teraz na to spojrzałem. Dobra, i teraz to musi... Fuck! Goń tą piłkę. Ja pierdzielę! Ale mi samochód przyhamował przy lądowaniu wtedy. Się obrócił lekko, a gdyby obrócił się tak, jak chciałem, to byśmy trafili. No, nie ma sensu. Dobrze, widzimy się w kolejnym meczu. W ogóle zobacz, jak moja ranga wygląda, czy już spadłem do tej platyny, czy nie. A z tym Ahiumi nie grałem drugi mecz pod rząd przeciwko? A jeszcze się trzymam na diamencie, więc będzie walka do końca. Nie widzicie tego, mam 280 level w ogóle. Dowód, że troszkę gram. Kiedyś pamiętam były rangi właśnie typu Master, Rock, znaczy te też są chyba jeszcze, ale to już nie są aktualizowane. I chyba na setnym levelu się zatrzymały, coś w tym stylu. Bo kiedyś właśnie tą rangą można było się pochwalić, że patrzcie, mam taką rangę, mam taki level, jest fajnie. Z Brach. Brach był w przeciwnej drużynie chyba. Bra. Bra. Dobra. I teraz spróbujemy chociaż jeden mecz wygrać. Jeszcze brameczką się nie popisałem niestety. Ale to kurczę czuję, że to przez gadanie. Jakby nie było przez gadanie, to... Znaczy, znając życie, bardziej bym rage'ował jeszcze. O, mate, przestraszyłeś mnie. Ja myślałem, że ty chcesz samobuja wjebać. Cyk. Bo też jak... Oj, będzie brameczka, w końcu. Jak gram z muzyką, to jestem trochę bardziej zdecydowany co do akcji. Jeżeli jest taka akcja lecieć czy nie lecieć, to jak mam muzykę na pełnej piździe i słucham jakiegoś Powerwolfa czy coś w tym stylu, czy Sabatonu, no to po prostu lecę. <laughs> Ale tutaj to często mam taką chwilę zastanowienia się. No i jeb, idealnie save'ik. Aj, zrąbałem double jumpa. Cholera, no. Fuck! Fuck! Serio? Dobra, po pierwsze ja zrąbałem tutaj tego double jumpa i tutaj mate zrąbał, że w ogóle leciał. Bo jakby nie leciał, to ja myślałem, że on ma piłkę i ja przestałem lecieć. I przez to skasztaniło się kompletnie, jak widzieliście właśnie. Mamy tu piłeczkę. Kurczę, nie lubię, jak piłka tak zostaje w miejscu, bo po prostu to jest, jak jakiś mate leci po prostu, zależy, czy wrogi mate z przeciwnej drużyny, czy nasz, to może brameczka paść, ale z reguły <laughs> mając szczęście leci przeciwny.
A ja nie lubię jeszcze kompletnie tak jak mate'y... Jak mate'y takie starty zaczynają, ponieważ ja z reguły się ustawiam na... żeby lecieć już do przodu, nie lecę po boosta, dlatego nie jestem przygotowany do defensywy, tylko ewentualnego zawrócenia albo ataku, ale nie jak ktoś mnie lobuje. Fuck, mate, bądź tam, bo ja No kurczę, no serio. Ja kompletnie zrąbałem. Mate też nie najlepiej, ale on kuźwa nieźle tymi double jumpami rozpierdzielił. UW i UW. Cyk. Tak, dobrze. Czekałem właśnie, liczyłem, że on coś wystawi tą piłkę, bo gdyby był obrócony w drugą stronę, to mogło być inaczej, ale wystawił. Bałem też, że on, bo jego był właśnie taki plan, widziałem, żeby nabić mnie i wyjebać to przy okazji, ale udało mi się trafić przynajmniej. Dobra, jest buścik, nikt nie leci. W trójeczkach mam wyższą rangę w ogóle, mam diament 2 lub 3. Ale w trójeczkach jest zbyt duży chaos i zbyt duża toksyczność według mnie. Że sam jestem toksyczny. Ale zbyt dużo takich jak ja spotykam i przez to są problemy i nieprzyjemnie mi się w to gra. Dobra, typa zatrzymałem, cofnę szybko po boosta, ponieważ... Dobra, jakoś poszło. No nie zdążę, ale on zarąbiście to zrobił. Chyba nie wpadnie. No i niestety, mógł to nawet zostawić, coś tak sądzę. Wziąłem boosta. Sorki. I musi siąść. Ziomek, przyblokuj go. No, nie piłkę, tylko przeciwnika! Dobrze. Jakiś bo ja tu na farta liczyłem po prostu, że mi wyjdzie. Fuck. Nie. Nie. Dobrze, jeszcze nie straciliśmy bramki. Zobaczmy, co on zrobi. Hyc. Kurde bele. Mate, mate. Watch out, watch out. Dobrze, szkoda, że troszkę nie w bok. Ale jeżeli to wystawi, a może nawet trafić i świetnie mu wyszło. Udało się. Troszkę ta różnica punktów zbyt wielka była w pewnym momencie, miałem 300, on miał chyba 30, czy coś w tym stylu. Teraz w końcu poszedł do przodu. I też zaczął dawać coś od siebie w tym meczu.
Kurczę, w ogóle nigdy nie byłem ponad... Ajdź, ponad diamentem. Zawsze było diament 3, dywizja 3. Już o czwórkę walczyłem. I seria porażek. Ja pierdzielę. A ja mam tak, że mam serię porażek, to gram kuźwa dalej. Bo uważam, że świat jest niesprawiedliwy wtedy i w końcu albo wygram kuźwa, albo będę grać, aż przegram. Aż będę cały czas przegrywać i z reguły przegrywam po prostu w takim momencie, bo jak jest się wkurwionym, to nie najlepiej jednak grać. Dobra, ja się ustawię, poprawię. Poszła piłka do przodu. On zgasi jakoś. No, ja pierdolę! Się teraz zdenerwowałem rzeczywiście, bo ja wiedziałem, że to się stanie, ale liczyłem, że mate wykaże się inteligencją czy coś. Prawie brameczka wpadła dzięki double jumpikowi, ale nie weszło. Ach, Jezu, a kiedy ja tak ostatnio klnąłem podczas odcinka? <laughs> Nie pamiętam nawet. Chyba podczas ostatniej, podczas Hoja z tą Francją, to jak Niemcy puszowali, to się też nie byłem taki zdenerwowany. Fuck, ale zaczęło lagować. Tutaj Rocket League ma niestety coś takiego, ale mnie obraca, ale mnie obraca, samo z siebie. Rocket League ma coś takiego, że o, to jest troszkę jak FIFA, tylko że no lepiej serwery zrobione. Że wymaga stałego połączenia z internetem i niech cię zlaguje na sekundę, to masz takie konsekwencje, że stałego. Rozumiecie, że... Znaczy na chwilę stracisz połączenie z netem, tylko nikt nie trafi teraz. Przytrzymaj to, mate, dobrze. Na chwilę stracisz połączenie z netem i od razu już cię tutaj praktycznie masz problemy przez najbliższy czas. No i w końcu mogę sobie potańczyć. Ciesząc się. Cały czas diament 1, ale myślę, że w tym momencie skończymy odcinek. Nie ma co przedłużać. Miło było. Jeżeli wam się spodobała seria, odcinek, to pamiętajcie, co zrobić. Ponieważ od tego zależy, czy będzie dalej kontynuowana, czy nie, ale zgaduję raczej, że nie, będzie mała oglądalność w ogóle. Do zobaczenia, na razie, cześć, pa.